Moi drodzy, w tym roku przypada 800. rocznica śmierci błogosławionego Wincentego Kadłubka. Możemy go śmiało nazwać naszym diecezjaninem, gdyż tutaj się urodził, następnie pełnił posługę w obecnej katedrze, wówczas kolegiacie, pracował w kancelarii książęcej i również w Sandomierzu pisał swoją słynną kronikę. Wyróżniał się świętością i mądrością, kochał Boga i ludzi, Kościół i Polskę, budując naszą świadomość, świadomość religijną i świadomość narodową. Warto więc o nim pamiętać i czerpać z jego nauczania, z jego dorobku, patrząc w przyszłość. Temu wszystkiemu ma służyć rok poświęcony właśnie błogosławionemu Wincentemu, rok, który wypełnią celebracje liturgiczne, sympozja, wystawy, konkursy. One zostały zaplanowane w ten sposób, aby każdy z Was mógł w nich wziąć udział i pragnę już dzisiaj serdecznie zaprosić wszystkich diecezjan, gości przebywających na terenie Sandomierza oraz innych naszych miast. Uczcijmy błogosławionego Wincentego, a jednocześnie, a może przede wszystkim, chcę zachęcić do modlitwy przez jego wstawiennictwo. Błogosławiony Wincenty jest naszym patronem i wierzę głęboko, że z nieba pamięta o nas, troszczy się o nasze potrzeby i jest zawsze z nami.
W naszej diecezji obchodzić będziemy jubileusz śmierci błogosławionego Wincentego Kadłubka, jednego z patronów diecezji. Uroczystości jubileuszowe rozpoczną się 8 marca w kościele parafialnym we Włostowie, gdzie mszy świętej przewodniczył będzie biskup Krzysztof Nitkiewicz. Całość spotkania rozpocznie się o godzinie 16:30 od montażu słowno-muzycznego, który przygotowuje miejscowa młodzież. Natomiast w ciągu roku, począwszy od dnia 8 marca, w całej diecezji organizowane będą różnego rodzaju uroczystości mające upamiętnić patrona naszej diecezji. W przygotowanie tego jubileuszu zaangażowane są nie tylko wspólnoty parafialne, ale również wiele wspólnot działających na terenie diecezji, m.in. Akcja Katolicka, Katolickie Stowarzyszenie Młodzieży, jak również Muzeum Diecezjalne. W tym momencie chciałbym już bardzo serdecznie zaprosić na wykład pana profesora Marcina Starzyńskiego, który odbędzie się 29 kwietnia pod tytułem Mistrz Wincenty w Sandomierzu.
Nawiązując do tradycji rajdu rowerowego, który organizowany jest w naszej diecezji od wielu lat po to, aby uczcić wizytę świętego Jana Pawła II w 1990 roku. W tym roku zapraszamy 10 czerwca wszystkich cyklistów na rajd, który odbędzie się do Włostowa i Karwowa, miejsca urodzenia błogosławionego Wincentego Kadłubka. Od miesiąca września do listopada w Sandomierzu również Muzeum Diecezjalne przygotowuje specjalną wystawę plenerową, której tytuł nosi Błogosławiony Wincenty Kadłubek – Tradycja od pokoleń. Również Wydział Nauki i Wychowania Katolickiego przygotował konkurs literacko-plastyczny, który zorganizowany będzie we wszystkich szkołach na terenie diecezji. Zakończenie obchodów jubileuszowych odbędzie się 8 października w Sandomierzu, gdzie odbędzie się uroczysta procesja z relikwiami błogosławionego Wincentego Kadłubka ulicami miasta. Natomiast później wszystkich zapraszamy do odwiedzenia żywych witryn historii. Są to różne miejsca na terenie miasta, gdzie prezentowane są przez dzieci i młodzież postaci związane z historią Sandomierza, ale również postaci związane z historią Polski. Zachęcam również wszystkich, aby przez ten rok jubileuszowy jakoś bardziej pogłębiać znajomość patrona diecezji, błogosławionego Wincentego Kadłubka. Wydział Duszpasterstwa Ogólnego przygotował również specjalny folder, który będzie rozdysponowany na parafie diecezji, ale również proszę, aby stowarzyszenia, organizacje czy duszpasterstwa, które działają na terenie naszej diecezji, może wychodziły z własnymi inicjatywami, które będą miały na celu lepsze poznanie naszego błogosławionego patrona. Wszystkie informacje dotyczące wydarzeń odnośnie roku jubileuszowego błogosławionego Wincentego Kadłubka będą zamieszczane na stronie diecezjalnej www.diecezjasandomierska.pl, jak również na wszystkich innych mediach dostępnych w naszej diecezji. Dlatego zachęcam do śledzenia tych stron na bieżąco.